Widzowie, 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 widzowie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy elitarnego Phayze'a. Dokładnie tak. I tak. Yy, mamy siedemdziesiąt pięć procent zdrowia. Mniej, cztery paragony, i, ale mamy dwadzieścia małpek, czyli farmimy. Uhuhu, będziemy mocno farmić. Dlatego biorę dalej Saudę, ponieważ Etienne a nie z jej się nie opłaca grać. Dlatego bierzemy sobie Saudę i lecimy. Dobra. A którzy oglądali poprzedni odcinek, to wiedzą, że ja startowałem sobie tak troszeczkę dziwnie, bo tutaj będziemy, teraz będziemy tutaj farmić, że tu postawię farmę i tutaj postawię sobie tu Monkey Knowledge, znaczy nie Monkey Knowledge, <laughs> Boże, yy, o Małpi Polis, o. To mi chodziło, że postawię sobie właśnie Małpi Polis. Dlatego sobie zbieram na pierwszą faremkę. No i mam pierwszą faremkę. Już pierwsze balony się dostały. Słabo. Nie chcę wam tego pokazywać, jak tu balony idą, bo po prostu to będzie za nudne i film będzie trwał też mega długo. Dlatego no. Staram się to... Postawię sobie tutaj wioskę już od razu, żebym mógł, wiecie. Będę musiał tą wioskę, się okaże, że będę musiał ją sprzedać. Po prostu dobra, to już lecimy tak, nie? To już nie będę tam się z tym przemęczał, bo teraz to musimy farmić to grubo. Dlatego postawię sobie właśnie ten Małpi Polis. Ulepszam trochę też <clears throat> właśnie małpki, ponieważ jak widzicie tutaj, znaczy małpkę, bo tutaj mm, przechodzą i to przechodzą mi balony. Cztery wioski tylko pchnąłem, to jest tragedia. A nie, ja jestem takim nubem w układaniu tych, tych. Że wy nie wiecie, nie? Dobra, no kupię sobie kuszę. Już. Już kuszę sobie kupiłem. Dokładnie tak. Na dobrą sprawę tu bym sobie mógł farmera postawić. I wtedy bym mógł też troszeczkę, jeszcze bym mógł sobie tę faremkę dostawić. O, tu. Nie, no, szkoda. Tak to bym sobie dostawił, słuchajcie. Dobrze, że tu wziąłem już to szybciej, kupiłem i mam tutaj tańsze upgrade'y. Bo ja zawsze o tym zapominam, nie?
Czekaj, co to jest? Aha, dobra, no to, to będzie spoko akurat. Dobra, czego muszę zwiększyć trochę ręża. No i dobra. Że jak nigdy, kurde, znowu żem zapomniał o tym alchemiku. Sranym. Idź to alchemiku. No i dobra. Teraz znowu tutaj alchemika dajemy na ten. Elite to gold. I tyle w temacie. I tyle w temacie. <laughs> Nie no. Nie wiem, czy kupię, bo to za dziewiętnaście tysięcy jest aż. Ile kosztuje ten tier? trzy tysiące, dobra. A co to jest? Że to... Aha. A i dodaj darmową mapkę w każdym ten. A to właśnie spi. Teraz z tego co widzę, trochę gorzej farmię, ale za to, że ja wioskę sobie postawiłem, nie? Ja gorzej farmię dlatego. No ale potem dziecko to odda, nie? Bo ona będzie po trzy, po trzy, cztery kafle będzie produkować. Ale na tej samej rundzie kupiłem to ten, to samo, nie? Dlatego to nie jest aż tak źle, tak prawdę mówiąc. No to teraz będę expić. Znaczy będę farmić po prostu, bo... No po prostu będę farmić, nie? Bo muszę teraz zbierać. Postawię sobie jednego marketplace'ika. Aby mi tu dorabiał sobie. Dobra, włączamy. Ja snajpera postawię. Dwóch takich snajperów sobie bym sobie postawił, tak szczerze. Na pewno musi być piąty tier. Jeśli nie będzie piątego tieru, to problem. Dobra. No, jak mówiłem w poprzednim odcinku, piętnaście tysięcy hapsa będzie mieć. No to zgadłem. Tylko patrz, ilu on ma tych faz wszystkich swoich. Kurde, trochę i dużo. Tylko się przydałby jakiś... Jeszcze jeden snajper. Tak szczerze. No to dokupujemy. Kupujemy Mapipolis. To i to sobie od razu kupimy. O, większy zasięg. Większy zasięg to od razu lepiej jest. Ale ta mapa naprawdę jest taka nawet nie za długa, bo patrzcie, ja dwoma snajperami go dopiero pół H P mu coś zeszło.
No jak robiłem Dread Bloona, no to on zawsze tyle samo miał, nie? Tylko że po prostu yy, szybko. Jakiś alchemik, coś takiego tutaj. Większe poty. Kwas w ten. Ty co jest? Co te potki są jakieś? Kurde. Z stali wbudowane czy co? Bo się zastanawiam właśnie. Dobra, chłopaki go niszczą. Pierwsze co robię, jak się boss zniszczy, sprzedaję tego snajpera, bo on jest nieprzydatny praktycznie, ale też coś zrobił. Dlatego sobie od razu kupuję to. Dobiję, po prostu chcę jak najszybciej zdobyć ten, nie? No dobra, to nie, no kupimy sobie dwie. W takim razie tutaj dorabiały pieniążki. Teraz sobie właśnie kupię i sobie będę zbierać na mapę Polis. No teraz na ten to Mada najlepiej. Nie no, jakbym ten, to Mada normalnie bym zrobił. No to farmimy, nie? Teraz za mapę Polis będę dostać tyle hajsu, to mogę, nie? <laughs> Nie wiem czemu tak na, na wydupi postawiłem C C, nie? Po prostu. Sam się wie, dlaczego tak na wydupiu tu postawiłem wszystko. Tylko tutaj jakoś tu mapę Polisy trzyma. Najbardziej to mi balony teraz dochodzą pieniędzy, nie? Bo zobaczcie, ile pieniędzy dostaję za same takie o, balony, balony, nie? Które po prostu sobie tak one. Dlatego kupuję sobie na trzy rundy targowiska. Znaczy nie, na więcej rund sobie kupię te targowiska. Bo że ja tak przebiegowo tu kupuję. O, no i teraz to można, nie? <laughs> Nie no, no spokojnie zarobię. A najwyżej te chwilę, chwilę ten. Po prostu i tyle. No nie, no raczej zarobię na tego mada. E, czekaj, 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 czekaj. S-mapka. Górny, dolny. Ile kosztuje mat? No to muszę jedną sprzedać, więc ile kosztuje mat? sześćdziesiąt pięć tysięcy. Mm, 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 dobra. Bo tu będę mieć zniżkę.
Kurde, sy. Daj mnie nie stać. Dobra. Chwilę to przebolejemy. Szybko będę musiał sobie dorobić. Szybko. Szybko pieniążki. No i dobra, no jest Magic i teraz leci po bosku będzie. Dwójeczka. A go z dwójeczki bije. Z dwójeczki jakoś fajniej. Tego sobie pobiję z dwójeczki. Sobie tutaj od razu już będę dokupywać czwarte tiery. No i cyk, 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 cyk. czterdzieści pięć tysięcy życia masz. Najwyżej to od razu umiejętność tego Saudy daje, jak balony się będą przebijać. Kamo, ale nie kamo, bo to jeszcze w sumie ten, normalny ten, to tam nawet jeszcze stoi do wybronienia. Będzie bronił. Także. Dobra. No to sprzedajemy, kupujemy to. I kupujemy Central Market. Market. I tyle, i farmimy. <laughs> Kto by się tego spodziewał, nie? Że nie farmimy. Co jeszcze dosprzedaję jakieś małpki, to sobie najwyżej tam dostawię. Dobra, no i lecimy, słuchajcie. Sprawdzałem, czy mi się nagrywa, bo się bałem, że ja naprawdę nie włączyłem tego nagrywania i mam pierwsze dwa tiery bossa stracone. Ile się, ile tu jest wtedy ten? Limit dwudziestu to naprawdę to jest jakiś duży. Aha, dobra, już wszystko jest. No dobra, no to trochę sobie nastawiałem ich. To sobie dużo. Dużo, to dużo mogę sobie teraz zarobić. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię pić wodę. Naprawdę. Nie wiem jak wy, dla mnie woda jest jakby taką bardzo taką, wiecie, ważną rzeczą w życiu. Tak dla mnie. Bo jednak bez wody, no to byśmy nie żyli, nie? Napiszcie w komentarzu, tak czy pijecie wody i no czy pijecie wodę, bo ja bardzo lubię wodę pić i no. A w ogóle chciałem wam powiedzieć, że już mam pięć godzin, znaczy nie pięć godzin, bo że piętnaście minut albo szesnaście minut nagrania już. Dlatego dosyć długo ten film nagrywam. Tak szczerze. Już. Ale poprzedni robiłem dwadzieścia sześć minut. Także ten to będzie mega bardzo podobny. No nie?
Nie wiem, jak zagram sobie na ten teraz. Tak szczerze. Zagram chyba Paragonem do darta. Bardzo, ale to bardzo dobra mapka, dobra. Dobra. Jak na razie idzie nam dobrze. Ile ten darcik ma? sto pięćdziesiąt dwa tysiące, dobra, dlatego sprzedajemy sobie raz, dwa, trzy. No i trzy darciki darmo mam. No tak. Tutaj będzie... Nie gada, że ja tu nie zmieszczę, to tu będzie stał Paragon. Tutaj. Hm. Nie no, tutaj będzie stał Paragon. Wtedy. Musi mieć taki zasięg. No dobra, no to git jeszcze. Taką ma taki zasięg akurat. To go robimy. No i trochę w niego ładuję hajsu. Dobra, tak o. Tyle. Dobra, tyle w niego ładowuję. czterdziesty dziewiąty. Bardzo dobrze. Zostawiam sobie. Dobra, już niech będzie ten piąty tier tutaj i sobie postawię górny. Wtedy. Dobra, boss musi kawałek przejść. I wtedy sobie dopiero będziemy, o. No, będziemy dopiero damage zadawać, także. Dlatego no, no widzicie jak to. Jak ja do, w bardzo dobrym miejscu powiem wam, że postawiłem darta. Bo on teraz będzie naprawdę mega dużo widzieć. Będzie praktycznie ciągle bossa bił. Zobaczcie, naprawdę on cały, ale to cały czas bije bossa, nie? Tu dalej bije bossa. No i tu dalej leci, nie? O kurde, dobra. Po pięćdziesiąt mapek kasy zebrałem. <laughs> A to starta włączam, sprzedaję snajpera i stawiam sobie taki oto tierek. No i dobra, widzimy się chyba już na czwartym bossie, bo tak to teoretycznie to się nie będzie nic działo. Więc widzimy się na bossie. W sumie nie na bossie, bo jeszcze chcę z wami sobie pogadać, jak mam czas. Ogólnie. Dlatego coś tam będę gadać, czasami, czasami nie. Ej, jak wy oglądacie to z przyszłości, to napiszcie mi, to napiszcie mi wtedy, czy wyszedł Janusz Simulator. Napiszcie mi z przyszłości, bo będę naprawdę bardzo ciekawy tego. My to bardzo, to bardzo ciekawi.
Dokładam sobie mikrofon praktycznie do buzi, żebyście mnie słyszeli. Do tego czasu dla mnie. Mi się wydaje, że sobie teraz sobie tak szczerze zagramy sobie Paragonem do łodzi pirackiej. Bo to będzie dobry, ale to dobry to będzie wybór. To będzie dobry <laughs> wybór po prostu. To będzie dobry wybór. Że sobie tak zrobimy, zobaczymy, ile będę mieć pieniędzy, to też zależy. Mogę od razu do samolotu Paragonem zagrać, ale to ja nie chcę, tak? Ogólnie, no do samolotu Paragon to raczej na ostatni już tier, bo on chyba teraz kosztuje dziewięćset tysięcy, jak się nie mylę. No, dziewięćset tysięcy. Dlatego, no. A też nie chcę, żeby to nie miało, żeby to wiecie, nie? Żeby to jakoś dobry poziom miało. A nie, żeby to kurde z drugim poziomem latało. <laughs> Ja no teraz na do łodzi zrobię sobie. A potem to w sumie to no do tego samolotu, nie? Do trzema paragonami teraz będę grać. Do Dartmałpki, do statku i do samolotu. Już to jest ostatnia runda. Saldo w ogóle dwieście tysięcy już ma zbitych. No dobra, mamy milion trzysta osiemdziesiąt tysięcy. Dlatego sprzedajemy sobie trzy marketplace'y, abyśmy sobie mogli kupić. Oczywiście. No dobra, no to tutaj mamy tak. Kupujemy sobie tak statek. Bierzemy sobie tak górne drzewko, środkowe i dolne. Mogę wciul pieniędzy w to włożyć. Mm, tak. Milion, żeby tu włożyć. O, milion. Zobaczmy. dwudziesty piąty poziom. No dobrze. Dostawmy sobie Farmy, co ja żem zrobił? Zostawmy sobie farmy. Tak, tu mu jeszcze będzie sięgać, dobrze. I będzie mi zabierał pieniążki, jest. Dobra, dobrze. Dobra, on ma tyle, on ma trochę więcej H P niż piąty tier na normalu, nie? Ale to i tak nam to nic nie robi, nie? Nas tylko interesuje to, abyśmy zarobili jakieś dwa miliony i postawili raz porządny paragon. To kosztuje sto tysięcy, także mamy zapas pieniędzy i to w ciul. Bosik sobie teraz tutaj już jest obok mnie. Nie no, boss is dead. Tak szczerze. Zobaczcie. Jest po bossie. Jak wam powiem, pierwszy raz postawię do samolotu paragon. Naprawdę. Dobra, ja sobie sprzedam jedno i sobie postawię piąty dolny tier, aby on sobie przebicia nabijał. Ponieważ yy, chcę, żeby ten paragon też miał jakiś tam poziom, nie? O, Sauda ma maksymalny poziom. Pierwszy raz widzę Sauda, jak ma maksymalny poziom. Zobaczymy, jak ona bije. Zobaczmy. Nie no. Pirat jej wszystko zabiera. Krótko mówiąc. No i dobra, zwykle pierwszego wciągamy. Drugi sobie leży. Czekamy na trzeciego. Na trzeciego wciągamy. Yy, dobra. Nie wiem czemu, ale te rudy teraz jakoś mi... Aha, na całe sprzedałem, no dobra. <laughs> Ja tylko paragon? <laughs> Znaczy dwa paragony i samolot, kurde. Także... <laughs> No postawię tyle, ile mogę ich. No i zobaczymy. Tylko żeby też mi trochę pieniędzy zostało, nie? Żebym kupił w ogóle ten paragon. Ale go... Który poziom? Trzydziesty ósmy! O kurde! To jest mocne! Czekaj, wy-, wyznacz mi trasę bombki. Tak, tak żeby bombki leciały tak u. Nie? No poczekaj, nie, bo to trzeba na bieżąco jakoś tak zmieniać.
No niech on skręci. Skręcaj. Dobra, poczekam z umiejętnością. Jak on sobie rasznie już. No. Ja myślę, że go pokonamy. Un, dos, tres. Szybko bomby teraz tutaj. Dobra, git. Lecisz? Dobra. Poszły bombki już. Mamy to, proszę. Powiedz, że to mamy. dwadzieścia milionów bratek zrobi. Dobra, jak chcę leci w drugą stronę. Jest, mamy to. Mamy to! Kolejny boss do kolekcji mojej. Dobra, dziękuję wam widzowie, że, że byliście na tym filmie. Widzimy się w następnym odcinku. No i na razie.